Znajdź wygodne miejsce i pozwól sobie położyć się lub usiąść w pozycji, w której podłoże, na którym będziesz spoczywać, będzie podpierać cię jak dłonie kogoś bardzo, bardzo zaufanego. Zauważ, ile ciężaru spoczywa na tych punktach, które przylegają do powierzchni podłoża. Kiedy myślisz o tym, ile może ważyć nacisk na każdy punkt rozkładający się na coraz większą powierzchnię, w miarę jak ta powierzchnia rozkłada się na coraz większą powierzchnię, wówczas wiesz już, że twój umysł nieświadomy, który z dużym sukcesem zarządzał twoim ciałem i życiem przez te wszystkie lata, ratując ci wielokrotnie zdrowie i zmierzając do tego, by twoje życie było jak najbardziej bezpieczne, może wyjść na pierwszy plan właśnie teraz. I kiedy wiesz o tym, wszystko, co słyszysz i czujesz i widzisz wokół ciebie, jest tego potwierdzeniem. Dokładnie jak to, że być może logicznie trudno jest ci to zrozumieć, to świadoma logika, która nie ogarnia tego, co teraz właśnie nieświadomie doskonale rozumiesz, jest tylko jeszcze lepszym dowodem na to, że doskonale to rozumiesz i możesz jeszcze bardziej, jeszcze bardziej oprzeć się w tej mądrości, która pozwoliła ci przeżyć te wszystkie lata i dotrwać do tej konkretnej chwili, w której właśnie teraz możesz dowiedzieć się, co jest twoją rzeczywistą mocą odnajdywania rozwiązań najbardziej komfortowych, najbardziej przyjemnych, najbardziej efektywnych.
które być może tym razem nie będą zawężać się do coraz bardziej, ale to coraz bardziej wąskich i ograniczonych rozwiązań, lecz rozwidlać się do coraz bardziej fantazyjnych, coraz bardziej interesujących, coraz bardziej komfortowych sposobów realizacji Twoich celów. Być może już wiesz, ponieważ Twój umysł sam, zarówno ten świadomy, jak i nieświadomy, podpowiedział Ci. Wiesz już, co jest Twoją obecną największą przeszkodą. I skoro właśnie to wiesz, to wiesz również, że możesz ją sobie teraz wyobrazić w tym miejscu, w czasie, w którym wyobrażasz sobie, że ona właśnie tam na ciebie czeka. Niezależnie od tego, czy ten próg, który masz przekroczyć, który wydaje się być dla ciebie procesem trudnym i ciężkim do przejścia lub niepewnym co do wyniku, zwłaszcza że być może zależy ci na pewnym, konkretnym rezultacie, to ten konkretny moment już teraz twój umysł nieświadomy może dostrzec w tym miejscu, który postrzega jako ten punkt w przyszłości, który właśnie tym się zajmuje. Chwilowo zostaw go tam, nie próbując nic z tym robić. Zaufaj tej nieświadomej mocy, która pozwoli ci później znaleźć kilka lub kilkanaście fantazyjnych i łatwych oraz lekkich sposobów, aby znaleźć rozwiązanie. Tymczasem posłuchaj opowieści. Dawno temu był sobie młody matematyk. Ten matematyk uważał, że jest nieszczęśliwy, ponieważ nie może osiągnąć doskonałego szczęścia i nie może osiągnąć doskonałego sukcesu. Cokolwiek w życiu próbował, jedno lub drugie wydawało mu się w jednakowy sposób nieosiągalne. I kiedy próbował przeprowadzić idealne równanie, w którym funkcja szczęścia i sukcesu mogłaby się połączyć w jedność, uzyskiwał najczęściej dezorientację.
Pamiętał bowiem ze wszystkich swoich lekcji, pamiętał ze wszystkich wykładów swoich nauczycieli, że te dwie funkcje są często rozdzielne i nikt jeszcze nie widział ich razem. Co więcej, nikt nie widział i nie wie, jak obliczyć doskonały sukces. Nikt nie wie, jak obliczyć doskonałe szczęście. Co dopiero połączyć jedno z drugim w funkcję, która będzie w jednakowy sposób wyrażać jeden i drugi parametr, zarówno równaniu, jak i w wykresie. Ten sam matematyk uczestniczył również w pewnym eksperymencie, który miał obliczyć, w jaki sposób i w jakim rytmie i w jakim okresie żyją i umierają galaktyki. Sfrustrowany brakiem wyniku udał się w długą podróż i badał swój problem wszędzie tam, gdzie tylko mógł. Spotkał się z wieloma, wieloma wersjami opowieści, ale żadna z nich nie dała zadowalającej dla niego odpowiedzi. W końcu więc trafił do miejsca, w którym spotkał pewną starą kobietę. Ta stara kobieta, ujrzawszy go, powiedziała, że spodziewała się go już dawno. Mówiła również, że ona jest uczennicą kogoś ważnego, kto poprzedza jej kroki, a kto prawdopodobnie ma również związek z tym matematykiem. Nie było jasności, w jaki sposób nauczyciel tej starej kobiety mógł uprzedzić ją o tym, że ten młody matematyk nadejdzie i że będzie miał właśnie taki problem. I kiedy słyszysz tę opowieść i wszystko, co cię otacza, i wszystkie zapachy, formy dotyku, ruchu, dźwięków i obrazów potwierdzają tylko, że jeszcze bardziej. Właśnie teraz możesz się odprężyć.
I pozwolić sobie zauważyć, że twoje dłonie w przeciwieństwie do całej reszty ciała robią się bardzo lekkie. Ledwo, ledwo muskając, dotykając powierzchni, na której spoczywają. I nawet jeżeli tak ciężko lekkie się wydają lub lekko ciężko się unoszą, niezależnie od tego, jak bardzo chcą lub nie chcą wysłuchać tego, co właśnie teraz do nich jest mówione, ich lekkość potwierdza w ciężko wystarczający sposób, jak bardzo ważne jest to, co za chwilę usłyszysz. Właśnie teraz. Opowieść starszej kobiety trwała i trwała. Młody matematyk nie wiedział, jakim cudem znaleźć ma w ten sposób odpowiedź na pytanie, w jaki sposób przeprowadzić równanie funkcji idealnego szczęścia połączonej z funkcją idealnej formy sukcesu. Natomiast to, o czym opowiadała mu kobieta, była pradawną wiedzą o życiu galaktyk. Dawno temu w przestrzeni unosiły się nieograniczone obłoki kosmicznego gazu. Tego samego gazu, który wchodzi w skład naszych ciał, materii, która nas otacza, którą wdychamy i spożywamy. Ten gaz, te obłoki żyły swoim życiem, zwanym życiem mgławic. Życie mgławicy dzieli się na wdech i wydech mgławicy, która zagęszcza się wraz z każdym cyklem. Dzieje się to jednak tak powoli, że kiedy mgławica się zagęszcza, nie pamięta już, jaki była jej najważniejsza intencja w chwili, kiedy się rozprężała. A kiedy się rozpręża w swoim cyklu, nie pamięta już, jak była jej najważniejsza intencja w chwili, w której się zagęszczała. Z każdym oddechem mgławicy mijały miliardy, miliardy tego, co ty dziś nazywasz latami. Tego, co dla ciebie jest jednym obiegiem twojej planety wokół twojego Słońca. Słońca, które jest gwiazdą z takiego właśnie systemu, który jest zbudowany właśnie z takiego zagęszczonego gazu mgławicznego.
Kiedy mgławice, oddychając, zaczęły powoli zapadać się w siebie własną grawitacją i rozciągać ciśnieniem, które było od środka, budziło to w nich niesamowitą energię, której wcześniej sobie po sobie się nie spodziewały. I każda z tych mgławic powoli rodziła niesamowitą moc, aż ich potęga zapadała się w niesamowitą eksplozję siły, które rodziły wielkie, wielkie emanacje światła, promieniowania, energii, ciepła, przeróżnych, przeróżnych kolorów. I tak powstawały gwiazdy, które kiedy rodziły się w swym potężnym, jednocześnie kataleptycznym i całkowicie nieświadomym procesie zapadnięcia się w sobie, zapominały, że były mgławicami. Kiedy mijały inne mgławice, które właśnie były w fazie wdechu i wydechu, nie rozpoznawały zupełnie swojej własnej przeszłości, a te mgławice, patrząc na gwiazdy, zupełnie nie rozpoznawały swojej przyszłości. Zwłaszcza że rytm życia mgławicy był o wiele dłuższy i bardziej rozciągnięty niż rytm życia gwiazdy, który chociaż był bardziej poukładany, to jednak był szybszy, ponieważ każda z gwiazd, która przyciągnięta w gromadę galaktyczną, oddychała w swoim rytmie, w równowadze ciśnienia, grawitacji i promieniowania, emanacji i przyciągania. Wystrzeliwała w przestrzeń informacje o własnym istnieniu, wzajemnie ze sobą rozmawiając w rytmie, który mgławicom wydawał się niesamowicie szybki, wręcz nie do ułowienia, nie do złapania. Natomiast dla gwiazd rytm myślenia mgławic wydawał się tak rozciągnięty, że jedna myśl mgławicy była dla gwiazdy całą wiecznością. Wiele z nich zdążyło rozpaść się w supernowych i zapaść w białe karły, a następnie w tętnieniu wygasnąć aż do stadium, w którym każda z nich stawała się czarną dziurą, czystą grawitacją, która wciąga do siebie nawet światło i wytwarza tajemnicze przejścia w przestrzeni i czasie, których nikt nie potrafi opisać, ponieważ nawet gdyby się tam znalazł, nie wiedziałby, gdzie się wydostanie.
Każda z tych czarnych dziur rodziła przejście do kolejnej przestrzeni, w której nowe obłoki rozproszonej materii oddychały eonami, zupełnie nie pamiętając, jak wielkim ciśnieniem i grawitacją dysponowała jeszcze tak niedawno. I każda z tych megalitycznych, ogromnych struktur wielkich kosmicznych odległości, mając tak ogromne przestrzenie czasu i do dyspozycji, żadna z nich nie pamiętała, kim była jeszcze miliard lat temu. Mając poczucie, że wszystko, co pamięta i widzi, to to, co dzieje się dokładnie w tym eonie, w tym wdechu, w tym wydechu, w tym wypromieniowaniu, w tej fali. Tymczasem na jednej z takich planet, która była po prostu zgęstniałą formą materii mgławicznej krążącej wokół pewnej gwiazdy, która kiedyś była mgławicą, która była właśnie w swoim stabilnym okresie życia, który jej się wydawał bardzo, bardzo teraźniejszy, a dla mgławicy był niczym mignięcie iskierki, która za chwilę umrze. Na tej planecie żyły istoty, istoty, które dobrze znasz, młody matematyku. Istoty, które były takimi właśnie ludźmi jak ty, takimi właśnie umysłami jak ty. Każdy z nich żył tak krótko, że nie tylko dla gwiazdy, nie tylko dla mgławicy, ale również dla ich planety, dla zwykłego kamyka, góry, a nawet niektórych żywych, długowiecznych istot żyjących na tej planecie, życie tych istot wydawało się niczym mrugnięcie okiem. To mrugnięcie, które teraz prędzej czy później uświadomi ci, jak bardzo, jeszcze bardziej możesz wygodnie się czuć. I te istoty doskonale wiedziały, jak krótkie jest ich życie. I zdając sobie sprawę nawet, a nawet zdając sobie potężnie sprawę, że nie będą w stanie objąć nawet tysiącami pokoleń żyć takich istot jak one, takich jak ty i ja, mój młody matematyku, nawet ułamka życia gwiazdy, a co dopiero mgławicy.
I wiedząc o tym, to właśnie te krótkowieczne istoty, dzięki niestałości ich losu, dzięki zmienności i krótkowieczności ich życia, te istoty zrozumiały, na czym polega wartość chwili, na czym polega wartość pamięci, na czym polega wartość widzenia tego, co przyszłe, na czym polega zmienność i niestałość, która odbywa się jak fala w oceanie, który jest nienarodzony i nieumierający. To właśnie te istoty odkryły tę tajemnicę. Tajemnicę, dzięki której i szczęście, i sukces są jak krzywa, która z jednej i z drugiej strony zbliża się do osi narysowanej przez wyobraźnię podobną do wyobraźni istoty krótkowiecznej, która rozumie wieczność właśnie dlatego, że jest śmiertelna. Kiedy jedna oś wyraża szczęście, a prostopadła do niej druga oś wyraża sukces, ta krzywa zbliża się nierozłącznie i wciąż i wciąż nieskończenie zbliża do jednej i do drugiej jednocześnie. I najpiękniejsze w tym jest to, że wciąż i wciąż się do niej zbliża i że zawsze jest we właściwym miejscu, nawet jeżeli nie przestaje się poruszać. I być może nie dożyjesz, młody matematyku, powiedziała starsza kobieta, tak jak nauczyciel mój nie dożył tej chwili, kiedy ja cię te, tego uczę. Momentu, kiedy krzywa osiągnie oś sukcesu z jednej, a szczęścia z drugiej. To wiesz przecież, że sukces to osiąganie celów, a szczęście to korzystanie z tego, co masz w każdym momencie zbliżania się do tego, co kiedykolwiek i jakkolwiek mogłeś wyobrażać sobie jako twój ideał. Więc możesz równie dobrze w każdej chwili przestać tego doświadczać, przestać istnieć. I nigdy nie wiesz, kiedy wrócisz znów do tego doświadczenia. Więc cokolwiek osiągniesz już teraz, jest to wielkim osiągnięciem.
To, co zrozumiał matematyk, olśniło go natychmiast. Ukłonił się starszej nauczycielce i wychodząc na piasku, rozpisał równanie, które wyrażało funkcję krzywej zbliżającej się równocześnie nieskończoność do osi szczęścia w nieskończoność do osi sukcesu. To równanie jest równaniem z samych niewiadomych i jednocześnie jest całkowicie, absolutnie zrozumiałe dla twojego nieświadomego umysłu, który dziś, teraz może dać ci znać w sposób, który doskonale odczytasz, że to równanie jest właśnie teraz treścią twojego życia. Więc znów wracając twoją wizją widzenia czasu do tego punktu, który wyobrażasz sobie jako twoją przeszkodę, jako miejsce w czasie, którego się obawiasz. Gdy dotkniesz palcem rysunku na piasku napisanym przez matematyka, przenosi cię to natychmiast w przestrzeń ponad tym miejscem. I kiedy szybujesz w bardzo bezpiecznej odległości nad twoim trudnym momentem, który być może wyraża jakąś trudną rozmowę, konfrontację, przeżycie czegoś niewiadomego o niepewnym wyniku, przenosi cię natychmiast na drugą stronę, do etapu, który jest po, który jest już długo, długo po tym, jak przeżyłeś, przeżyłaś ten moment niepewności, który już jest dawno, dawno za tobą, który już jest dawno, dawno w przeszłości. I kiedy patrzysz już na to, że była ta chwila, której tak bardzo się obawiałeś, to co tak naprawdę ma dzisiaj znaczenie? Co okazało się ważne, kiedy już masz to za sobą? I co jeszcze ważniejsze będzie dla ciebie, kiedy to zostanie osiągnięte? I pozwól sobie w kolejnym skoku wyrażony przez to równanie przeskoczyć przez kolejną sytuację, której być może obawiałeś się w następnym kroku i pojawić się natychmiast po tamtej stronie. I zauważyć, że znów coś innego mogło stać się ważne, skoro jesteś już po tamtej stronie.
I kiedy twój nieświadomy umysł wykona wszystkie możliwe przeskoki wszystkich możliwych przeszkód, a ty zobaczysz to z bezpiecznej odległości, z wysoka, która jest tak nisko wysoka, jak tylko wysoko nisko może być. To który z tych kwieciście rozwijających się wzorców wyraża twój nieograniczony dostęp do nieograniczonego sukcesu i nieograniczonego szczęścia? Właśnie teraz. I kiedy powoli, powoli twój nieświadomy umysł zapamiętuje wszystkie z minimum pięciu sposobów, na które możecie poprowadzić do każdego z takich skoków kwantowych do nowego miejsca, w którym będziesz wiedzieć, co znajduje się wtedy, kiedy już dawno będzie po tym, kiedy już jest po tym, co wydawało się taką przeszkodą. To właśnie twój nieświadomy umysł teraz doskonale wie, co będzie, kiedy będziesz mieć już to, co wydawało ci się tak bardzo, tak bardzo upragnione, co będzie ważne i co będzie osiągnięte, i co będzie ważne, kiedy tamto zostanie osiągnięte. Kiedy osiągnięte będzie to, co jest dla ciebie tak bardzo ważne. Teraz. Właśnie tak. I kiedy powoli, powoli wracasz do tego miejsca, w którym jesteś, nieuchronnie każdym mrugnięciem doprowadzając się do otwarcia oczu lub zapadnięcia w jeszcze głębszy sen, jeżeli wolisz zasnąć, to wiesz, że ten sen, który teraz prześnisz, przyniesie ci te pierwsze pięć, które przyniosą kolejne pięć i kolejne pięć z każdego jednego rozwiązań, decyzji coraz bardziej, coraz bardziej komfortowych, coraz bardziej pełnych zaufania, coraz bardziej przyjemnych, coraz bardziej interesujących.